Siemasz, tu znowu ja. Storytime Animation. Nazwa przeze mnie dawno niesłyszana, ani nie wspominana. Niektórych przyprawia o ciarki na plecach, a niektórych o nostalgię do prostszych czasów. Niektórym kojarzy się na przykład z Jamesem z The Odd Ones Out, a niektórym z prawdziwymi historiami. Mi teraz kojarzy się bardziej z tym drugim, bo mój film o tymże kanale ma już prawie 400 tysięcy wyświetleń, co jest dla mnie po prostu niebywałe. Prawdziwe historie już nie istnieją, o czym mówiłem w moim drugim filmie o Storytime Animation, gdzie oglądaliśmy ich angielski odpowiednik. Tak, wiem, że znowu mówię o swoich filmach, ale mam powód, okej? Po tym drugim filmie nie myślałam, że jeszcze kiedyś wrócę do komentowania tego gatunku filmów, lecz nostalgia dała górę i postanowiłam wyszukać niedawno na YouTube prawdziwe historie, by zobaczyć, czy coś wyskoczy. I poza kanałem reuploadującym filmy prawdziwych historii, pierwszym wynikiem jest Moja niesamowita historia. Jest to duchowy następca prawdziwych historii, powstały w kwietniu 2020 roku, przynajmniej ich polski kanał. Było to 2 miesiące przed moim drugim filmem o Storytime Animation. Nie był wtedy jeszcze na tyle popularny, więc chyba go po prostu przegapiłem. Robią praktycznie ten sam format filmów, co prawdziwe historie. Pewna osoba opowiada swoją historię i widzimy przegenialną animację tego, co opowiada. W zasadzie nie jest to nic nowego, ale dwa filmy, które postanowiłem obejrzeć przygotowując ten film, rozbawiły mnie bardziej, niż się tego spodziewałem. Pierwszy z nich nazywa się Moja rodzina wyparła się mnie z powodu mojego kanału na YouTube. Postanowiłem kliknąć w ten film, bo bardzo przypomina mi moje życie.
Hejka! Jestem Bożena.
Hej, Bożena.
Rodzice wyrzekli się mnie z powodu mojego kanału na YouTubie.
Wow, spokojnie, Bożena, to tylko laptop. Chyba że to któryś z rodziców postanowił rozjebać komputer, na który zapewne ciężko pracował. I chwila, ta Bożena nie wygląda jak jej wersja z miniaturki, która z jakiegoś powodu nosi koszulkę z samym logiem YouTube'a. Zaraz dowiemy się dokładnie, czemu rodzice Bożeny wywalili ją z domu, ale najpierw musimy ich poznać. I jak okazuje się, są duchami.
Zacznę od tego, że moi rodzice są super dziwni.
Są super dziwni. Zakładają prześcieradła na siebie, gdy ludzie z kamerami wchodzą do naszego domu. <laughs> Nie tylko dlatego są dziwni. Bożena mówi nam, że jej rodzice na przykład zamykają kuchnię na noc. Nie tylko lodówkę, całą kuchnię. Nie można nawet sobie pójść w nocy po szklankę wody. Jak dla mnie to nie tylko dziwne, ale nawet pojebane. Moi rodzice są super pojebani. Nie ma nawet konkretnego powodu, dla którego to robią, albo Bożena nam po prostu o nim nie mówi. Opowiada nam za to, jak myślała, że normalnym jest, że zamyka się kuchnię na noc i jak na nocowaniu u koleżanki zdziwiona była, że ta ma normalnych rodziców. By the way, rodzice Bożeny też nie wyglądają jak ich wersje z miniaturki. Mama Bożeny z miniaturki i ta w filmie to zupełne przeciwieństwa. Jedna wygląda, jakby chciała porozmawiać z menadżerem, a druga jakby chciała sprzedać mi Thermomix. Wracając do dziwnych rzeczy, które robią. Bratu Bożeny zakazali grać w Pokemony, ponieważ promują teorię ewolucji, w którą ich rodzice nie wierzą. A całemu rodzeństwu zakazali oglądania i czytania Harry'ego Pottera i chyba to jest jedyna dobra rzecz, jaką zrobili, bo mamy na ziemi wystarczająco dużo Potterheadów i więcej ich nie potrzeba. Naprawdę. Bożena następnie opowiada o karach, jakie były na nich nakładane. Przywołuje sytuację, w której Krystian, jej brat, tak, tutaj w przeciwieństwie do Łuchu, Każdy ma swoje imię. Crazy, right? W której jej brat zapomina spuścić wodę w toalecie. I nie miałbym z tą sceną problemów, gdyby tylko nie pokazali, jak bardzo brat Bożeny siłuje się na tym kiblu. Naprawdę nie trzeba było tego pokazywać, okej? W każdym razie kara za niespuszczenie wody to patrzenie się na swoją kupę przez 40 minut. Nie żartuję. Sprawdzała też co jakiś czas, czy wciąż na nią patrzy. Rozbawiła mnie chociaż reakcja Krystiana na to, co zobaczył w kiblu.
W końcu mama zawołała z kuchni: spuść ją! Tak zrobił.
A nie mógł po prostu spuścić jej wcześniej, gdy akurat nie sprawdzała, czy dalej to robi? Wydaje mi się, że ta kara byłaby bardzo prosta do obejścia. No chyba że spuszczenie wody wcześniej niż chce tego mama wiąże się z czymś gorszym niż patrzenie na swoją kupę. Na przykład patrzeniem na czyjąś kupę może, I don't know. To była jedna z kar Krystiana. Bożena za to miała o wiele bardziej łagodną karę. Tak myślę. Za każdym razem, gdy dostała złą ocenę, ojciec kazał jej dzwonić do krewnych i mówić im o tym. Jak dla mnie to po prostu idealny sposób na wkurwienie dziadków. Imagine mieć chujowy rok szkolny. Dużo złych ocen, facetka się uwzięła czy coś i dzwonicie z rodzicami do dziadków, by im o tym opowiadać. Więcej razy byście dzwonili ze złymi ocenami niż z zapytaniem, co u nich słychać. Tragedia. <laughs> Ale lepsze to niż widzenie wszędzie kupy. To nawet nie były surowe kary. O następnej dam wypowiedzieć się samej Bożenie.
Normalni rodzice mówią dzieciom: nie wyjdziesz dzisiaj ze swojego pokoju, a u nas mówiono: nie zejdziesz dziś z jabłonki. Dobrze słyszeliście. Musieliśmy wspinać się na drzewo i siedzieć tam wiele godzin. Mieliśmy jabłonkę na podwórku. To właśnie na nią musieliśmy się wspinać.
Po co komu jabłonka, by mieć jabłka? Jak można za karę wysyłać swoje dzieci, by na niej siedziały, co nie? Może chociaż zbiorą te jabłka przy okazji. Co jeśli rodzice Bożeny wiedzieli, że będą dręczyli swoje dzieci w przyszłości i jak tylko się wprowadzili razem, to postanowili zasadzić tę jabłonkę przy swoim domu? To byłoby kurwa crazy, co najmniej. Crazy. Baby. Nie wiedzieli za to, że ta jabłonka przyczyni się też do czegoś, co im się nie spodoba. Bożena przez wkurw, jaki czuła do swoich rodziców, zupełnie się jej nie dziwię, postanowiła otworzyć kanał na YouTube, na którym będzie opowiadać o tym, co dzieje się w jej domu, ponieważ rozmawianie o tym wszystkim jest dla niej jak terapia. Tej za to chyba potrzebują jej rodzice.
Ciągle im mówiłam, że nie są normalni i że potrzebują terapii.
Ej, ja to właśnie powiedziałam. Bożena <laughs> nagrywa swoje filmy siedząc na jabłonce, kierując kamerę telefonu w stronę jabłek. I w szoku jestem, że ani razu nie spadł jej ten telefon w trakcie robienia filmu, ale nieważne.
A potem wrzuciłam ten półtoragodzinny film na YouTube'a i nazwałam go Dziewczyna na drzewie. Tamtej nocy poczułam się zrelaksowana i spałam jak dziecko.
Niedługo później ten film wszedł w viral. Na Twitterze trendował hashtag zdejmijcie ją z drzewa. Rewo i Gimper poświęcili cały odcinek swojego podcastu Dziewczynie z drzewa i w kilka dni zarobił on 10 tysięcy złotych. I oczywiście to się nie stało. Po wstawieniu siódmego filmu brat Bożeny znalazł w końcu jej kanał na YouTube i postanowił od razu pokazać go mamie. Najwyraźniej Krystian nie miał takiego samego ogarnięcia sytuacji w domu co Bożena i pomyślał, że mama na pewno się ucieszy, że ich córka opowiada o ich zjebanym wychowaniu. Jak możecie się domyślić, nie ucieszyła się.
Ojciec też.
Jak śmiesz opowiadać w sieci o naszym prywatnym życiu? A tata powiedział, nie spodziewałem się tego po tobie. Daliśmy ci wszystko, a ty wbiłaś nam nóż w plecy.
Nóż w plecy, guys, come on. Ona tylko opowiadała o tym, co przytrafia się jej w domu. I to anonimowo. Serio, nikt nie wie, kim naprawdę jest dziewczyna na drzewie. Więc jaki to problem, że opowiada o swoim życiu, którego nikt poza nimi tak naprawdę nie zna. Niektórzy nawet myśleli, że ona po prostu zmyśla, także naprawdę nie rozumiem, jaki jest w tym problem. A, no tak. Przeszkadza im to, bo wiedzą, jak chujowe mają wychowanie i jak szkodliwe ono jest. A jeżeli się ktoś o tym dowie, no to przyps, co nie? Nie no, w sumie to nie wiem, czy to o to im chodziło. Rodzice Bożeny nie istnieją, jej brat nie istnieje, sama Bożena też nie istnieje, więc to nie jest w sumie tak naprawdę ważne. Ważne jest to, na co zdecydowali się rodzice Bożeny. Postanowili się jej wyrzec.
A tata powiedział, nie ma mowy, byśmy ci wybaczyli. Ciężko pracowaliśmy na twoje wychowanie, a ty nam tak się odpłaciłaś. Żadna kara nie naprawi tego, co zrobiłaś. Więc razem z mamą podjęliśmy trudną decyzję. Wyrzekamy się ciebie.
Ja pierdolę. Dużo tu do odpakowania. <laughs> Nie ma mowy, żebyście jej wybaczyli za jakieś filmiki na YouTubie, w których nawet nie padają wasze imiona, w których Bożena po prostu mówi, co jej się przytrafia. To wy powinniście ją przeprosić, a nie ona was. Wiecie, że filmiki z internetu można usuwać, co nie? W ich głowach to co najmniej jakby zabiła im psa, ścięła jabłonkę, zburzyła matkę i wyruchała dom. Nie możemy ci wybaczyć, nie możecie też odruchać domu, fuck you. Ciężko pracowaliśmy na twoje wychowanie. Cia, zasadzenie tej jabłonki to naprawdę było ciężkie na pewno. <laughs> Żadna kara nie naprawi tego, co zrobiłaś. Ta biedna jabłonka już nie wystarczy. Co, dzwonienie do krewnych to już przeżytek? Może trzeba było kazać jej patrzeć na kupę przez 40 minut, dzwoniąc do krewnych, by o tym wszystkim opowiedzieć i jednocześnie siedząc przy tym na jabłonce. To byłaby zajebista kara, którą rodzice Bożeny na pewno by zaakceptowali. Ale nie są tak kreatywni jak ja. <laughs> Bożena pyta ojca, co teraz? Czy nie chcą, żeby z nimi mieszkała? A ten przytakuje i mówi, że Bożena ma tydzień na znalezienie sobie nowego domu z powodu kanału na YouTube, w którym opowiada o swoim życiu. To jest popierdolone. W międzyczasie matka wylewa krokodyle łzy, bo nie wierzy, że naprawdę ją to rusza. Moja córka opowiada, jak to ma w domu. Bożena przeprowadza się do babci, która gdy dowiaduje się o tym, co zaszło, opierdala swojego synka. I w zasadzie na tym ta historia się kończy. Bożena mieszka teraz z babcią i często przychodzi też Krystian, bo woli spędzać czas u babci niż z rodzicami. Normalna rodzinka, prawda? Holy shit. Potrzebujemy teraz czegoś bardziej pozytywnego. Przedstawiam wam Moja sympatia sprawiła, że złamałem kości. To wcale nie była tej sympatii wina, ale niech będzie.
Jestem Jacob.
Cześć, Jacob. Więc Jacob trafił do szpitala, bo odwalił wariactwo.
A, i kiedy mówię, że odwaliłem wariactwo,
I to prawdziwie odjechane.
mam na myśli Coś prawdziwie odjechanego.
By zaimponować swojemu wybrankowi. Jacob również nie wie, czy ma posługiwać się zaimkami żeńskimi czy męskimi.
Nie tylko trafiłem, też nabawiłem się, to zdobyłem. Byłem na...
Ale u nas to nie jest problem. Wspieramy any all, he, she i takie tam. Oczywiście jest to tylko, powiedzcie to ze mną, błąd w tłumaczeniu. A może po prostu aktor głosowy był trochę skonfundowany odnośnie płci głównego bohatera. Jacob opowiada nam, jak to na pewnej domówce wpadł mu w oko Cody, fan rocka. Chcąc mu zaimponować, Jacob mówi, że też lubi rocka, ale nie jest to prawda i dostajemy taką perełkę.
Powiedziałem tak, ucieszył się bardzo, od razu było widać. Ale prawdę mówiąc, nienawidzę rocka. Jest za głośny, nie czaję tego. Po co kurczę ta złość? Lepiej chillować przy lo-fi'u.
Chillowanie przy lo-fi'u jest spoko i totalnie rozumiem, jak ktoś nie lubi rocka, bo może być głośny lub po prostu nie lubi tego typu muzyki. Ale rock to przecież nie tylko złość. Cytując, nie czaję tego, co mówi Jacob.
Nie czaję tego.
Nie czaję też tej kolejnej części. Cody mówi, że The Raconteurs to jego ulubiony zespół. Jacob nie wie za bardzo, o co chodzi Cody'emu, bo Raconteurs zostało przetłumaczone na Rekontursi.
Powiedział, że rakontursi
Nie wiem, czy to się tak tłumaczy też normalnie, ale to było dziwne dla mnie po prostu. Przez co sam najpierw nie ogarnęło, o kogo chodzi, a Jacob po zastanowieniu się powiedział to.
nie rakietowcy albo samolotowcy? A, no spoko. Powiedziałem mu, że też ją lubię.
I za chuj. Nie rozumiem, o co tu chodziło. Do teraz. W oryginalnym filmie aktor głosowy nawet nic nie mówi w trakcie zastanawiania się Jacoba. Nie wiem też, jak Jacob doszedł do konkluzji, że Rekontursi, zespół, to najwyraźniej jedna osoba, którą on też lubi. Fuck. Musimy iść dalej, bo ja tracę zmysły po prostu. Jacob wmawia Cody'emu, że jest perkusistą Slurpeesów, bo trzymał akurat Slurpee i to jedyne, jak mógł nazwać swój fejkowy zespół. Czy on w ogóle trzymał te Slurpee wcześniej też? On nie <laughs> Później do tego przejdę, ale animacja w tych filmach jest tragiczna <laughs> i ten art style. Jakby Jacob przez cały ten czas nie ma nic w rękach, ale już jak mówi o tym swoim zespole, to nagle <laughs> pojawia mu się Slurpee w ręku. Ja pierdzielę. Dobrze, że nie nazwał tego fejkowego zespołu The Codys. Cody od razu zakochuje się w Jacobie i zaprasza go do Mosh Pit. Jakub myśli, że będzie to romantyczne miejsce, ale jest to po prostu jebany mosh pit. Oczywiście, że nim nie jest.
Wszyscy tylko machali głowami i skakali w miejscu, Cody też. Powinienem był zaproponować ciche miejsce, żebyśmy mogli pogadać, ale ja...
<laughs> Żebyście mogli co, proszę?
Pogadać, pogadać.
Ha?
Z pomyłki na pomyłkę coraz bardziej myślę, że aktor głosowy nie miał niektórych kwestii na kartce i po prostu leciał na żywioł. Pogodać? O, jaka piękna pogodać. <laughs> Po wyjściu z imprezy rozmowa naszych kochasiów prowadzi do zaproszenia Cody'ego na zespół kapeli Jacoba, która wciąż nie istnieje. Jacob znajduje za to zespół, który gra w tym samym czasie, o którym mówił Cody'emu, i postanawia do nich zagadać, czy będzie mógł u nich zagrać, by zaimponować chłopakowi.
Po długiej chwili ciszy wokalista zaczął się śmiać i długo nie przestał.
Legenda głosi, że wokalista śmieje się do dziś. Ale jakimś cudem perkusista zespołu zlitował się nad Jacobem i postanowił mu chociaż pokazać, jak gra się na perkusji. Jacob chciał przy kolejnym spotkaniu z Codym powiedzieć mu w końcu prawdę, ale za to przebrał się w swój strój Slurpeesa i powiedział mu, że zespół się rozpadł. Idą za to na koncert, na który mieli bilety. A wtedy dzieje się to.
Na które mieliśmy bilety. Powinienem był powiedzieć, bo muzyka była strasznie głośna,
Aktor głosowy jebnął w mikrofon, czy co? Obrócił się w trakcie mówienia może? Przez to coś, nawet nie wiem, co Jacob tak naprawdę mówił w tamtym momencie. Coś o tym, że powinien powiedzieć Cody'emu, że zmienia karierę na ubezpieczenia.
że zmieniam karierę na ubezpieczenia. Ale ja, głupia parówa, stwierdziłem, że nowa kapela wkrótce. Chyba mnie powaliło.
Że nowa kapela wkrótce co, Jacob? Że nowa kapela wkrótce co? W oryginalnym filmie jest, że Jacob powinien powiedzieć, a raczej wykrzyczeć Cody'emu, że będzie chciał zmienić karierę, ale zamiast tego powiedział mu, że chce utworzyć nową kapelę. W polskiej wersji nic z tego nie zostało zachowane i totalnie nie wiem czemu. W trakcie tego koncertu na scenę wychodzi zespół, z którym Jacob wcześniej rozmawiał i z jakiegoś powodu postanawiają zaprosić go na scenę. Tłum zaczął szaleć z powodu zaproszenia losowego dzieciaka na scenę, a wokalista zamienił się na chwilę w Zygmunta Chajzera.
Wokalista stwierdził, oto twoja chwila prawdy.
To jest twoja chwila prawdy.
Zespół zaczął grać. Cody szalał skacząc. Cody skakał jak szalony.
<laughs> Powiedział dwa razy praktycznie tę samą rzecz. Jacob mimo nienawidzenia rocka, będąc na scenie poczuł się jak gwiazda rocka. I chyba mu się to podobało. W zasadzie tak mu się to podobało, że przestał wybijać rytm piosenki, którą grali i bił mocniej i mocniej w bębny, bo aż tak mu się podobało. Totalne klapki na oczach, widowni się podobało, Cody tam pewnie już szalał skacząc i skakał szalejąc.
Podskoczyłem i zacząłem się kłaniać. Kiedy otworzyłem oczy, zdałem sobie sprawę, że kapela, Cody i cały tłum gapią się na mnie tępo.
A, jednak nie. Speszony Jacob chciał jak najszybciej zejść ze sceny i akurat w tym momencie zgasły światła. Spadł ze sceny i połamał sobie rękę i nogę. Jak on to mówił na początku? Zrobił wariactwo.
Odwaliłem wariactwo.
Coś prawdziwie odjechanego.
Coś prawdziwie odjechanego.
Ta, prawdziwie odjechanym było zjebanie się ze schodów i ośmieszenie się na scenie przed tłumem ludzi i swoim crushem. Dobra robota, Jacob, dobra robota. Koniec tego filmiku ma przynajmniej dobry morał. Warto być sobą i nie starać się specjalnie podobać innym, udając, że lubi się te same rzeczy co oni, na przykład.
No ale jednak było warto. Zrobiłbym to znowu? Jasne.
Ale nie rozumiem, czemu Jacob chciałby jeszcze raz wyjść na scenę, nic nie potrafiąc i potem zjebać się ze schodów. Czy na pewno to było warte połamanych kości? Nie wydaje mi się.
Jak to mówią, miłość to jednak piękna rzecz.
No i to tyle z tego drugiego filmu. Cody już później nie był zainteresowany Jacobem, a Jacob po dziś dzień stalkuje go na Instagramie. Na koniec chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że nie uważam, że te filmy są jakoś mocno złe. Niektóre z nich mają dobre morały i na pewno jest lepiej oglądać moją niesamowitą historię niż Woohoo, ale to powiedziawszy, animacja na tym kanale jest jakiś cyrk. Dawno nie <laughs> widziałem czegoś tak tragicznego i podobnego do Go Animate. Pamiętacie Go Animate? To był chyba jakiś program do robienia animacji na szybko. Oglądając niektóre ich filmy na jednym z ostatnich streamów, od razu przypomniały mi się te wszystkie filmiki zrobione przy użyciu tamtego narzędzia. Jest po prostu coś bardzo niepokojącego dla mnie w tym, jak poruszają się czasami te wszystkie postacie, w tym, jak przedstawiane są niektóre koncepty, w tym, jak wszystko jest strasznie dziwnie narysowane, zwłaszcza ręce. Wszystko to po prostu ma dla mnie bardzo dziwny vibe. <laughs> Dobra, to by było na tyle ze świata Storytime Animation, przynajmniej na tę chwilę. Jeżeli ten film się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeden like to jedna dodatkowa godzina, którą spędzę na jabłonce. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał po więcej tego typu filmów. Zapraszam też na drugi kanał, na którym streamuję od czasu do czasu, jak gram w horrorki i nie tylko. Dobrze, to już na pewno na tyle. Życzę miłego dnia bądź wieczora, a ja tymczasem się z wami żegnam i do następnego.